Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki MARCYŚ. W dzisiejszym odcinku chciałbym pomówić na temat faktów oraz mitów odnośnie miodu. Miód jest substancją naturalną, nazywaną często płynnym złotem. Wynika to z tego, że ma złocistą barwę, a w swoim składzie zawiera różnego rodzaju substancje chemiczne, które mają właściwości biologiczne, bardzo cenne dla naszego organizmu. Myślę, że w ramach ciekawostki warto jest wspomnieć, że na świecie istnieją też miody trujące. Są to tak zwane miody obłędu. Miody te występują często w regionie Morza Czarnego. Zostały opisane już kilkaset lat przed naszą erą i dzisiaj wiemy, że za różnego rodzaju te negatywne właściwości odpowiada andromedotoksyna, czyli substancja obecna w nektarze różanecznika pontyjskiego. Spożycie takiego miodu może powodować nudności, biegunki oraz różnego rodzaju zaburzenia świadomości. Miód taki podobno ma ostry, dymny smak oraz przy przełychaniu delikatnie drapie nas w gardło. Oczywiście wiele społeczności taki miód spożywa i jest on bardzo poszukiwany, ponieważ wierzy się, że w małych stężeniach ma on bardzo cenne właściwości terapeutyczne, natomiast tutaj ta granica między właściwościami ewentualnie leczniczymi, za które się ten miód podejrzewa, a właściwościami toksycznymi jest bardzo cienka, dlatego należy na to bardzo uważać. I warto też wspomnieć, że miód jest taki bardzo drogi, ponieważ kilogram takiego miodu możemy kupić za około 1200 zł. Więc jest to całkiem spora kwota i wiele osób tradycyjnie zajmuje się pozyskiwaniem takiego miodu w różnych regionach świata. Objawy zatrucia takim miodem przeważnie ustępują do około 2 godzin, natomiast w niektórych przypadkach może się zdarzyć, że nawet taki negatywny efekt utrzyma się do 2 dni. Kolejnym pytaniem, które często pada, zwłaszcza ze strony konsumentów, jest to, czy miód przechowywać w lodówce. I oczywiście, jeżeli ktoś ma taką możliwość, może miód przechowywać w lodówce, ale nie jest to konieczne. Oczywiście im niższa temperatura, tym enzymy, które są obecne w miodzie, będą dłużej aktywne. Ale myślę, że z takiego praktycznego punktu widzenia temperaturą optymalną będzie to na przykład 14 stopni, przynajmniej w takiej temperaturze przechowywany jest miód tutaj u mnie w pasiece MARCYŚ i dodatkowo ważne, aby też to było ciemne miejsce. Dzięki temu słońce, te promienie słoneczne nie będą negatywnie wpływały na właściwości biologiczne miodu. Natomiast na to, na co musimy głównie zwrócić uwagę, to odpowiednie zamknięcie miodu, ponieważ dużym błędem jest na przykład pozostawianie takiego miodu niedokładnie dokręconego lub gdzieś tam otwartego, ponieważ miód z uwagi na to, że ma właściwości higroskopijne, chłonie wilgoć z powietrza. I jeżeli taka zawartość wody w miodzie wzrośnie powyżej 20%, może on po prostu fermentować, taki miód nam się zepsuje. Dlatego zwłaszcza warto zwrócić uwagę, aby miodu nie przechowywać gdzieś tam w półce nad na przykład kuchenką, gdzie gotujemy różnego rodzaju potrawy, ponieważ tam będą warunki sprzyjające do tego, aby miód chłonął wilgoć i może w konsekwencji się zepsuć. Natomiast podsumowując, warto jest miód przechowywać po prostu w chłodnym miejscu, w zacienionym miejscu i oczywiście dbać o to, aby był on odpowiednio zakręcony, aby tam żadne obce zapachy oraz ta wilgoć zawarta w powietrzu nie wpływała nam na jego jakość. Kolejne zagadnienie, które myślę, że warto poruszyć, jest to miód manuka. Jest to miód, który ma ogromną popularność na świecie, został perfekcyjnie wypromowany i ma naprawdę silny marketing. No i teraz pytanie, czy ten miód jest naprawdę tak dobry, że warto za niego płacić ogromne pieniądze, czy jednak też te miody, które są obecne na rynku, są w jakiś sposób do niego zbliżone lub porównywalne. Oczywiście miód manuka zawiera w swoim składzie metyloglioksal. Jest to substancja, która ma bardzo silne właściwości antybakteryjne. Natomiast z badań, z którymi miałem możliwość się zapoznać, wynika, że wiele miodów w Polsce również ma bardzo silne właściwości antybakteryjne. No i teraz pytanie, czy warto jest płacić za miód z drugiego końca świata, który oczywiście ma silny marketing i ma ogólne uznanie na świecie, ale jak się okazuje, wiele miodów w Polsce, oczywiście wybrane gatunki miodów z odpowiednich regionów, również wykazują bardzo fajne właściwości, które myślę, że będą całkowicie wystarczające i na pewno w cenach przystępnych dla każdego konsumenta. Dlatego tutaj radzę się zastanowić czasami i nie ulegać też marketingowi, który jest naprawdę genialny, jeżeli chodzi o miód manuka, tylko musimy sobie zdawać sprawę z tego, że ta ogromna popularność tego miodu jest też jednocześnie jego przekleństwem. Wynika to z tego, że miód ten, zdobywając ogromne uznanie na świecie, jest jednym też z częściej fałszowanych miodów, więc może być taka sytuacja, że kupując taki miód, płacąc za niego duże pieniądze, tak naprawdę kupicie jakąś podróbkę, która tak naprawdę nie będzie wykazywała tych wspaniałych właściwości bakteriobójczych, o które Wam chodzi. Myślę, że zagadnieniem, które też warto poruszyć, jest taki mit, że po miodobraniu powinno się pozostawić otwarte słoiki z rozlanym miodem, ponieważ sprzyja to odparowaniu nadmiaru wilgoci. Więc tak, pierwszą sprawą jest to, że miód, który ma powyżej 20% wody, nie powinien tak naprawdę być wirowany. W tym celu, aby ustalić, jaką zawartość wody ma miód, który planujemy odwirować, powinniśmy użyć tak naprawdę prostego urządzenia optycznego. Jest to tak zwany refraktometr, urządzenie, które prezentowałem na swoich filmach. Jest to proste urządzenie, które pokazuje nam, jaka zawartość wody występuje w miodzie. Jeżeli jest ona poniżej 20%, taki miód powinien się łatwo przechowywać i nie powinien ulec psuciu. Natomiast z mojego punktu widzenia, z praktyki, którą stosuję na pasiece Marcyś, staramy się odwirowywać miód, który ma maksymalnie 18% wody i taki miód przechowuje się bardzo dobrze w odpowiednich warunkach.
Natomiast wiem, że istnieją różne warunki atmosferyczne i tutaj mamy do czynienia z różną porą roku, na przykład jesienią, gdzie często mamy do czynienia z dużą wilgotnością powietrza. Dodatkowo noce są już zimne, gdzie pszczoły mają pewne trudności, aby ten miód odpowiednio przygotować. No i pszczelarz, który po prostu się śpieszy z tym, aby taki miód szybko odwirować, przygotować pszczoły jeszcze do zimowli, zakarmić je, często pozyskuje miód, który no niestety, ale nie spełnia tych norm i nie ma zawartości wody poniżej 20%. Często właśnie dochodzi do takiej sytuacji przy wirowaniu miodu nawłociowego i taki miód zdecydowanie lubi po prostu sfermentować, więc to się często zdarza. Kiedyś kupiłem taki miód też od pszczelarza, ponieważ chciałem spróbować, jak smakuje miód nawłociowy i niestety on sfermentował, więc przy fermentacji dochodzi do takiego zjawiska, że on po prostu wychodzi nam ze słoika. I taki miód tak naprawdę do spożycia za bardzo się nie nadaje, możemy go wykorzystać ewentualnie na miód pitny, no ale tutaj akurat zostawiam to Wam, ewentualnie może jakieś wypieki, ale na tym się akurat nie znam. Więc jak możemy taką sytuację rozwiązać? Albo po prostu, jeżeli nie mamy takiej możliwości, zrezygnować z pozyskiwania tych miodów późnych, albo po prostu zastosować specjalne pomieszczenia czy urządzenia, które mogą nam umożliwić zbicie takiej zawartości wody do bezpiecznego poziomu. Natomiast na ten temat nie jestem w stanie się wypowiedzieć, ponieważ takie urządzenia nie są u mnie na pasiece stosowane. Ostatnim mitem, który chciałbym poruszyć, jest to tak zwana biała pianka na górnej warstwie miodu. I często niektórzy konsumenci myślą, że coś niepokojącego dzieje się z miodem, że taki miód nie nadaje się do spożycia, ponieważ na jego powierzchni pojawia się delikatna pianka. Nie jest to nic innego jak uwięzione pęcherzyki powietrza. Podczas krystalizacji miodu następuje uwolnienie pęcherzyków powietrza, które zostały uwięzione w miodzie i po prostu one, wypływając na wierzch, tworzą taką białą piankę. Nie jest to nic groźnego, taki miód jak najbardziej jest naturalny, nadaje się do spożycia. Nawet Wam na koniec teraz pokażę, jak taki miód może wyglądać i że nie jest to naprawdę nic niepokojącego. Ogólnie naturalny miód pszczeli, jeżeli nie jest podgrzewany do jakichś bardzo wysokich temperatur, on często może mieć różnego rodzaju takie właśnie białe smugi, różnego rodzaju struktury, które są jak najbardziej naturalne i nie wpływają na jego właściwości prozdrowotne.
I tak jak obiecałem, na koniec postaram się Wam jeszcze pokazać, jak wygląda właśnie taki miód, gdzie wytworzyła się tak zwana ta biała pianka, która jest niczym innym jak uwięzionym powietrzem, które podczas krystalizacji po prostu wypływało. Czasami w miodzie pojawiają się właśnie takie struktury, gdzieś tam tutaj właśnie przy powierzchni słoika, gdzie miód podczas krystalizacji często zmniejsza swoją objętość i po prostu mamy taki efekt, gdzie on delikatnie odstaje od słoika, lub właśnie na górze, gdzie te pęcherzyki powietrza, które wypłynęły, spowodowały powstanie takiej pianki, która jak najbardziej jest zjawiskiem prawidłowym i nie jest to nic groźnego. Oczywiście staramy się, aby produkt nie wyglądał w ten sposób, ponieważ klient często ma jakieś tam podejrzenia odnośnie jakości takiego miodu, ale jest to zjawisko jak najbardziej naturalne i nie ma się czego obawiać. Miód taki zachowuje wszystkie swoje niezbędne właściwości prozdrowotne, które z pewnością zostaną docenione przez nasz organizm. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
Ja oczywiście zachęcam do zakupu miodu, jeszcze została mi niewielka ilość miodu wielokwiatowego. Tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.